Witam wszystkich po długiej przerwie. No nie było mnie, e, czas spędzałem na urlopie. Także Krzysztofa nie było i już małe robótki się porobiły. E, przecieka zawór w poidle i teraz, żeby go wymienić, należy zdemontować ten język e, i wymontować e, ten zaworek, nie? Klucze, klucze jakie będą potrzebne, to siódemeczka, yy, płaska może być, może być yy, nasadka. Trzeba zdemontować tutaj ten bolec, wyjąć go, język wyciągnąć i pod spodem jest yy, zawór do wody. No i on najczęściej pada, no bo tam w środku są jakieś yy, mosiężne, już nie pamiętam tam co jest, ale chyba mosiądz i plastik, mi się tak zdaje, już dawno tego nie robiłem. Yy, no i one pod wpływem czasu, kamienia yy, i innych czynników po prostu przepuszcza wodę, nie? Także zabieramy się do roboty. Ja już tutaj sobie podkręcałem to, bo to, żeby wyciągnąć ten bolec, to tak też nie jest proste, jak tutaj dłuższy czas nie wyciągane, ponieważ zachodzi kamieniem i już yy, po prostu nie ma takiej drożności otwór, nie? Ja już tutaj sobie podkręcałem, żeby mieć już yy, o, szybciej, żeby to poszło. Wyciągamy tutaj ten bolczyk. O, z językiem. No i co? Pod spodem jest na, ten nasz zaworek, nie? Uszkodzony. On niby chodzi, ale już nie trzyma, nie? Nie trzyma i przepuszcza wodę. Także tą nakrętkę trzeba odkręcić, zaworek wyciągnąć i... A cicho, ja wziąłem nowy? Dobrze, wziąłem nowy. O, a tutaj mamy nowy zaworek z gumką uszczelniającą i zaraz się wymieni. O, nakręteczkę wyjmujemy. No i teraz trzeba to wyciągnąć. Gdzieś tu miałem szczypce. Jestem ciekaw, czy one tak wyjdą sobie po dobroci. Czy, czy on tak wyjdzie po dobroci, czy... Pamiętam, że tutaj były problemy z jego... A dobra. <laughs> Już tam się rusza. Dobra, nie było tak źle. Nie było tak źle, można wyciągnąć tak. O, jest masa nagaru. No nic, nie ma co się zastanawiać, trzeba nowe wstawić.
Może ta, albo ta gumka może już szlak ją trafiło. Może ta gumka coś tu jest. Nie wiem. Wezmę na warsztat i rozkręcę ją, zobaczę jak, w czym rzecz jest. Gdzie to przecieki miało. No. Zapchać dziurę. No. O kurde, jakie ciśnienie. Siedź. Nie wyłaź. Z rur spływa woda i ciśnienie. No. A rękawy brudne, mokre. Dobra. Ważne też jest, żeby przy dokręcaniu tej nakrętki, tu jest taka szczelina do wody, żeby ona znajdowała się idealnie wzdłuż tutaj poidła. No bo jak zakręci się ją tutaj na górze, no to, to nie będzie tak działało jak trzeba. No, koń mi przeszkadza. <laughs> Mio. Mio. O co ty? No. Ajajaj. Hm. I żeby przy dokręceniu ta szczelina była na dole, nie? Także lepiej sobie zawsze ją ustawić dalej, wyżej i po prostu potem jak się już się dokręca na fest. Tak. <laughs> Co tam, Mio? Patrzysz, czy wszystko pod kontrolą jest, tak? Przy dokręceniu tej śruby po prostu dłużej yy, ta szczelina ustawi się względem tutaj poidełka, nie? Oj, oj, oj. Chodź tutaj. Nie widziałeś mnie dawno? No, nie widziałeś, tak? Już. Tutaj lubisz? Tu lubisz, tak? <laughs> Przeszkadzają mi tutaj konie. Dobra, już składamy teraz do kupy wszystko. Mio, nadzorca. O. Nie. No, odsuń się. <laughs> Zaczepia mnie tutaj. Mio.
No już, już. No widzisz, że działa. Działa poidło. Raz wystarczy sprawdzić. Odejdź. <laughs> O. Luks. No.